Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj trochę chciałem Wam pokazać logikę Wargamingu i dlaczego czasami w głowie rodzi nam się pytanie, co wyrabia się w bitwach, dlaczego tak niski poziom i tak dalej, i tak dalej. Kiedyś, pamiętacie, były treningi, zanim zaczęliśmy rozgrywkę, mieliśmy nawet fajne treningi, troszeczkę, owszem, można byłoby jeszcze je podkręcić, ale no teraz Wargaming to, co zrobił, woła o pomstę. A do kogo? To już zależy od Was. Co oni tutaj wydumali? Sami to zobaczcie. Patrząc na przykład na treningi tutaj, które mamy, takie drużynowe, mamy ich 4. Zaraz pokażę Wam najlepiej wyglądającą mapę w grze, ale zanim do tego dojdzie, zobaczcie sobie ten trening. Podstawy celowania, przybliżania i strzału. I teraz zobaczcie, co oni tutaj wydumali. I szczerze powiem, sam nie potrafiłem zrozumieć, co tutaj się odwaliło.
Intel says enemy forces are 5 clicks to the south.
Zobaczcie, mamy pojazd Centuriona, ale to już nie chodzi o sam pojazd, który ładuje 4 sekundy.
Got air support inbound to help clear them out. Stand by for orders.
I teraz czekamy na naszych przeciwników. Jeżeli pojawi się przeciwnik, po prostu musimy utrzymać tą pozycję. Musimy sobie stanąć, poczekać, aż pojawi się nasz oponent, nasz wróg.
All right, boys. It looks like air support is off the table.
Dobra, zaraz pojawią się przeciwnicy i sami zaraz zobaczycie, co Wargaming daje nowemu graczowi.
It's up to us now. We've got enemy forces inbound on the southeast road. We need to hold the line here.
Tutaj oczywiście chodzi o nowych graczy, tak?
Keep your eyes open.
Chodzi o nowych graczy, żeby się nauczyli mniej więcej, jak celować, gdzie pojazdy mają słabe miejsca i tak dalej. Ja bym do tego tak podchodził. A zobaczcie, co oni zrobili. Patrzcie.
Switch to the viewfinder and zoom in to get a bead on the enemy tanks.
Widzicie? Jeden strzał, 4 sekundy
Gunner, lead your shots if we're going to have any chance of hitting them at this distance.
i nie ma gościa. I teraz zastanawiacie się, dlaczego czasami gracze gdzieś tam stoją z tyłu czołgami ciężkimi, czy nawet medami na wyższych tierach.
Shot. You're an ace.
I na przykład patrząc ogólnie na ten trening, wydaje może im się, że jak oddadzą jeden strzał, może od razu gościa zniszczą, albo nie muszą kompletnie celować. Zobaczcie, nie musimy kompletnie celować w jego słabe miejsce, gdziekolwiek po prostu trafimy, tam gościa nie ma. Czy tak naprawdę o to w tym chodzi? Moim zdaniem nie do końca, dlatego że Wargaming powinien właśnie bardziej postawić na to, żeby pokazywać tym graczom słabym, gdzie dany pojazd ma słabe miejsce, jak należy mniej więcej się ustawiać i tak dalej.
Looks like we managed to stop them for now.
No jest tutaj naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo
Don't sit there and keep scanning our sector. We're still here to do a job.
takich informacji, gdzie nowemu graczowi o wiele bardziej by się przydały niż coś takiego. Bo jeżeli w ten sposób ich treningi wyglądają i później dziwimy się, dlaczego jest tak niski poziom w rozgrywkach, no to już sami teraz wiecie, dlaczego tak się dzieje, a nie inaczej. Tutaj w tej pozycji możemy stać sobie, nawet ten przeciwnik w nas nie trafia i tak naprawdę no, trudno mi jest to zrozumieć, co tutaj się odwala, dlatego że czegoś takiego nie powinno być. Jak już, no to powinni oni na przykład jechać sobie i powinniśmy mieć normalne uszkodzenia i starać się po prostu tak celować, żeby przebijać przeciwnika, a nie, że mamy full HP, jesteśmy w stanie gościowi zabrać i tutaj jesteśmy później zadowoleni, że taki trening przeszliśmy. Co ten trening tak naprawdę ma na celu? No co, mierzyć? No to chyba każdy głupi jakoś jest w stanie przymierzyć, bo jeżeli ten czołg stoi praktycznie w jednej pozycji i nie musi nawet ruszać zbytnio kadłubem i tak dalej, no to słuchajcie, to jest bardzo proste, tak? To jest naprawdę bardzo proste. Każdy jeden gracz jest to w stanie pojąć, nawet ci początkujący, ale nie powinno być, tak jak dla mnie, nie powinno być czegoś takiego, że jedzie sobie czołg i jednym hitem go zdejmujemy, bo tak naprawdę w rzeczywistości czegoś takiego nie ma. Nie wiem, może ci nowsi gracze, ci nowi gracze, tak, wydaje mi się, że jeżeli gdzieś tam staną sobie na końcu mapy i będzie właśnie jechał pojazd, no to takie uszkodzenia będzie w stanie zadać. A teraz Wam pokażę najlepiej wyglądającą mapę i zastanawiam się właśnie, dlaczego Wargaming tej mapy akurat tak nie zrobił, bo to naprawdę kapitalnie wygląda. Ja jak grałem na tej mapie, to wydawało mi się, że jestem w filmie. Pamiętacie film Jarhead? Gdzie właśnie na pustyni płonęły te całe szyby i zobaczcie, jak to kapitalnie wygląda.
Enemy forces are going scorched earth on the local area and have set fire to the oil fields up ahead.
Nie wiem, dlaczego właśnie WG, nawet tutaj, jeżeli chodzi o tą mapę Dezful, nie wiem właśnie dlaczego czegoś takiego nie dali.
Flyboys have a Warthog inbound to flush them out.
Naprawdę, zobaczcie, jak to kapitalnie wygląda.
Our job is to clean up and finish off any remaining enemy armor.
Tutaj za to trzeba ich pochwalić, ale jest to tylko i wyłącznie w treningu.
Follow the highway north to the mark and establish a firing
Też mamy trening i też pojazd mamy totalnie, można powiedzieć, niezniszczalny, możemy robić z przeciwnikiem co chcemy i nie wiem też zbytnio, czego ten trening ma nas nauczyć. Moim zdaniem te treningi kompletnie nie mają się do rzeczywistości nijak, dlatego że rzeczywistości jest zupełnie co innego. Jeżeli gdzieś tam <laughs> rozegramy pierwsze bitwy randomowe, to taki gracz bez takiej podstawowej wiedzy, gdzie no tą wiedzę powinni oni przekazywać. Owszem, jest dużo kanałów na YouTubie, owszem, mamy dużo na przykład dużo informacji gdzieś indziej i możemy się dowiedzieć, ale mimo wszystko, jeżeli już robią takie treningi, no to <laughs> powinni to jakoś inaczej trochę rozwiązać, a nie, że dają czołg niezniszczalny praktycznie i możemy robić sobie co chcemy, tak? I teraz tak naprawdę mamy odpowiedź na to, dlaczego taki niski poziom jest w randomach. Kiedyś mieliśmy zupełnie inaczej wyglądające treningi. Owszem, jakoś to nie dawało nam bardzo dużo, bo każdy i tak grał, i tak grał na randomach i sam się uczył, ale mimo wszystko jakoś powinni to inaczej rozwiązywać, bo te treningi tak naprawdę nowemu graczowi niewiele dadzą. Nie wiem, może ja akurat jestem zbyt wymagający, nie wiem, może coś ze mną jest nie tak, ale sami po prostu napiszcie mi w komentarzu, co wy na ten temat myślicie. Pewnie wielu z was nawet nie miało przyjemności grać na tych treningach, ale zerknijcie sobie i zobaczcie, jakie tutaj są absurdy, w jaki sposób Wargaming podszedł do tematu. Tutaj akurat mamy trening. Aha, boty wygrywają, zobaczcie. <laughs> Jeszcze będzie groźnie. Tutaj mamy akurat trening na nowoczesnej wojnie. Jeszcze jest sporo botów. Ale tu już nie chodzi o ten akurat trening, tak? Ale o ten pierwszy najbardziej. Jest tam jeden trening, jak jedziemy Shermanem i mamy Tygrysa zniszczyć i to jest nawet w miarę ok, dlatego że centralnie od frontu nie jesteśmy w stanie go przebić, a jeżeli objedziemy go, no to właśnie w tym treningu chodzi o to, żeby go objechać i go po prostu z tyłu zniszczyć. Jest tam taka scena, można powiedzieć, z filmu Fury. Zresztą sami zaraz zobaczycie, jak to mniej więcej wygląda. Tutaj mamy podstawy oskrzydlania i pancerza. Tylko że ten czołg troszeczkę za wolny jest do takiego treningu. No ale to już pomijając ten wątek, że czołg jest za wolny i tak dalej. Chodzi o to, że właśnie w ten sposób powinni bardziej do tego podchodzić. Jeżeli mamy przeciwnika i gramy słabszym czołgiem, żeby nie wyjeżdżać na niego jak na wariata, tylko po prostu szukać drogi, żeby go objechać. Tak samo właśnie powinno się dziać w randomie, tak? Jeżeli nie mamy szans, no to szukamy innego jakiegoś rozwiązania. No i tutaj zobaczcie, to akurat właśnie z filmu Fury. Furia, gdzie jedziemy Shermanem, z Bradem Pittem i zaraz pojawi się Tygrys. No i tam właśnie była taka scena, że musieliśmy właśnie też tam oni objeżdżali tego Tygrysa, bo nic nie mogli zrobić. Zobaczcie, jest gościu i tutaj nie jesteśmy w stanie go w ogóle przebić, on cały czas będzie dingał. Chodzi o to, żeby po prostu go objechać. Tylko że akurat ten czołg zbytnio się do tego nie nadaje, bo jest zbyt wolny i tak naprawdę w rzeczywistości, no zresztą on też nas nie może przebić. <laughs> W rzeczywistości momentalnie by nas przebił i skończył.
No i zobaczcie, tutaj mamy akurat, o, i to powinno tak w ten sposób wyglądać, że zobaczcie, tutaj mamy pokazane jego słaby pancerz i tak samo, czy nie mogliby zrobić na przykład model, gdzie jest na przykład pancerz na zielono i te miejsca są słabe, tak zwane weak spoty, słabe miejsca i żeby ten nowy gracz mniej więcej wiedział, że dolna płyta w każdym czołgu praktycznie jest, no w 90% jest słabym miejscem, czy na przykład gdzieś przy jarzmie działa i tak dalej, i tak dalej.
Flank the enemy tank and attack the weak armor on the rear of his tank.
Zależy od modelu, od pojazdu, ale żeby to w ten sposób właśnie wyglądało. A nie tutaj też jeden strzał i gościa nie ma. I tyle jest całego treningu, tak? Takie trochę bez sensu. No cóż, chłopy mają fantazję z tego co widzę, ale jeżeli w ten sposób będą podchodzili do tych takich podstawowych treningów, to naprawdę ten nowy gracz, on niczego się nie nauczy. Niczego się nie nauczy i później te randomy będą wyglądały tak, jak wyglądają. Tutaj jeszcze mamy inne szkolenia, ale tych nie robiłem nawet. Jeden chyba zrobiłem, tak, jeden zrobiłem. Tutaj macie nagrody, możecie sobie odbierać srebro i jakieś tam boosty chyba, czy coś tam. Tak więc są podstawy pojazdów wielowieżowych, kołowych. O, to ciekawe może być. A czekajcie, zobaczymy, o co tutaj chodzi. O tego akurat nie robiłem. No i mamy EBR-a 90 i o co chodzi?
Welcome to the training grounds.
Wybierz doświadczenie.
Here, you can choose to learn more about specific tank mechanics, or go straight to free roam and engage enemy targets in the field.
Samouczek. Tego nie robiłem nawet.
Wheeled vehicles are light tanks with high mobility.
A, ale no tu można poczuć właśnie, jak ten kołowiec jeździ, jak trudno jest nim kierować.
What they lack in armor and firepower, they make up with handling, speed, and agility. Some wheeled vehicles are equipped with two driving modes that can be toggled between as needed.
No to akurat jest ok.
Rapid mode gives your tank improved top speed and acceleration, but reduces your turn rotation speed and accuracy while moving.
To akurat jest ok. Tak więc słuchajcie, jest nawet dla tych, co nie wiedzieli, że... No ciężko się tym steruje. Nawet dla tych, którzy nie wiedzieli, że są takie treningi, zerknijcie, zobaczcie, jeżeli jesteście graczami mało doświadczonymi, zerknijcie sobie, zobaczcie, ale najlepiej zobaczycie grając gdzieś tam plutony, na przykład jeżeli macie znajomych, zobaczycie najlepiej gdzieś na bitwach klanowych, jeżeli gdzieś jesteście w jakimś klanie, czy po prostu tak jak wielu, wielu z nas, ta mapa też fajnie zrobiona jest, wielu, wielu z nas po prostu na randomach, każdy z nas przechodził to wszystko i uczył się. Mapka też fajnie wygląda, też mogliby taką mapę nam dać. No tutaj zobaczcie, zupełnie to trochę inaczej wygląda niż na... I nawet właśnie to, zobaczcie, ktoś kurczę gra na tej mapie, później w randomie i widzi, że to jest zupełnie co innego. No ale to już pomijając to. Dobra, tak więc na chwilę obecną tyle. No trochę to podejście Wargamingu jak dla mnie jest, nie chcę tutaj brzydko mówić z czego, ale moim zdaniem bardzo, bardzo dużo oni tym takim podejściem właśnie psują rozgrywkę, albo bym powiedział, że poziom obniżają własnego produktu. Trzymajcie się, do usłyszenia, hej.